Dzień dobry, witam na kanale Ada, Terapeutka Duszy i zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku barana. Dla Was, drogie barany, za chwileczkę zapytam kart tarota, czego możecie się spodziewać w październiku 2025 roku. Pamiętajcie jednak, że jest to czytanie ogólne, zatem nie z każdą osobą będzie rezonować. Weźcie tylko to, co Wam tutaj się wydaje jakoś tam znajome, co pasuje do Waszego życia, a resztę po prostu pomińcie. I wiadomo, że czytanie ogólne nie zastąpi czytania indywidualnego. Wszystkie dane kontaktowe do mnie macie zawsze w opisie filmu. I już przechodzę do czytania dla baranów na październik 2025 roku. Co też barany mają wiedzieć, o czym mają wiedzieć, jaka będzie wasza energetyka, z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Patrzymy, jaka wasza główna energia będzie tutaj. No macie tutaj już gwiazdy, więc w zasadzie <laughs> mogłabym na tym zakończyć czytanie. Oczywiście żartuję. Rycerz buław, wasza energia i trójka pentakli też bardzo fajnie. Jakaś dobra współpraca dla Was, drogie barany, tutaj się szykuje. Mało tego, mamy tutaj kartę rydwanu, ale też jest diabeł, żeby nie było tak pięknie. Macie tutaj kolejną kartę, karta świata, kolejną kartę z arkanów wielkich, więc dla Was, drogie barany, tutaj ten październik będzie czasem być może jakiejś przemiany. Może ta przemiana nie zacznie się już w samym październiku, ale będziecie do niej dążyć sukcesywnie. Natomiast jakby październik to będzie czas, w którym pewne energie takie długofalowe się pojawią i jeżeli one faktycznie się pojawią w Waszym życiu, to warto będzie je wykorzystać po to, żeby korzystać jeszcze z ich działania przez na przykład listopad, grudzień, może nawet styczeń. To, co tutaj, tak jak powiedziałam, jest najlepszego dla Was i to dotyczy całego czytania, to jest karta gwiazdy. Karta gwiazdy to jest nie tylko szczęście, to jest nie tylko prowadzenie ze strony wszechświata, Ale to jest też cel, do którego się dąży i ten cel gdzieś tam mamy widoczny. Już ten cel widzimy i cały wszechświat Wam będzie sprzyjał, drogie barany, w tym, co będziecie robić w październiku już, ale i w kolejnych miesiącach, bo tutaj ta przepiękna energia tego bardzo energetycznego rycerza buław mówi o tym, że no kto jak kto, ale baran to będzie tutaj po prostu szalał w tym październiku, będzie robił różne rzeczy. Sami najlepiej wiecie, która sfera życiowa jest dla Was najbardziej taka jakby na już istotna, ale karta Trójki Pentakli pokazuje, że może to być kwestia spraw zawodowych, spraw materialnych, spraw kariery zawodowej, współpracy też z kimś, ale niekoniecznie. Przy czym jakby główna interpretacja i główna energetyka, ona może dotyczyć spraw zawodowych. Czyli drogie barany, jeżeli planujecie jakieś działania, to właśnie w październiku zbierzcie wszystkie siły, tak jak tutaj ten rycerz pokazuje, bo tutaj jeszcze jeżeli chodzi o pracę, zanim przejdę do tych kart z arkanów wielkich, to chcę Wam powiedzieć, że to będzie bardzo pracowity miesiąc. Ósemka Pentakli o tym mówi, że no, barany po prostu będą wiodły prym w rankingu na największego pracusia miesiąca. Ósemka Pentakli o tym mówi, ale może też mówić o tym, że Wy po prostu będziecie świadome, drogie barany, tego, co Wy potraficie. I też właśnie w sposób świadomy pokażecie innym, ile jesteście warte. Mogą być takie sytuacje, na przykład związane z podpisywaniem umowy o pracę, gdzie ta umowa o pracę może być poprzedzona właśnie rozmowami kwalifikacyjnymi i właśnie ta wasza pracowitość, energiczność, sprawczość, ale też i umiejętność współpracy i umiejętność takiego pokazania siebie z najlepszej strony, czyli taka autoprezentacja Taka pozytywna autoprezentacja to będzie to, co przysłuży się Wam, jeżeli jesteście na etapie szukania nowej pracy i faktycznie ta praca do Was przyjdzie i zakończy się to podpisaniem umowy, która będzie dla Was po prostu umową zadowalającą. Ale ta Królowa Mieczy może również mówić o tym, że Wy tutaj jeszcze będziecie głodne jakichś nowych pomysłów i te nowe pomysły mogą u Was się pojawiać właśnie w październiku. A jeżeli chodzi o te trzy karty z Arkanów Wielkich, których energetyka jest tak duża, że może i najprawdopodobniej będzie emanować jeszcze na kolejne miesiące, to jest przede wszystkim energetyka Rydwanu i karty świata. To może dla niektórych z Was, drogie barany, oznaczać, że możliwe, że pojedziecie do pracy za granicą. To jest dla niektórych taka interpretacja. Dla niektórych z Was to jest też taka informacja, że nareszcie w październiku poczujecie, że to Wy kierujecie swoimi sprawami, bo możliwe, że wcześniej byłyście zbytnio zależne od kogoś albo od czyjejś decyzji. Barany tego bardzo nie lubią i Wy tutaj bardzo na chłodno, że tak powiem, ocenicie swoje szanse i możliwe, że to będzie dla niektórych z Was czas przejścia z etatu na własną działalność i dla niektórych z Was to może być po prostu spełnienie marzeń, ale tak jak powiedziałam, dla niektórych to może być czas podejmowania tej pracy gdzieś tam za granicami kraju, bądź w ogóle przeprowadzki do innego miejsca. Niekoniecznie to musi być poza krajem, ale jest to bardzo wysoce prawdopodobne. Natomiast karta gwiazdy i karta świata mówią o tym, że Wy poczujecie, że ten wiatr w żagle płynie, znaczy pcha waszą łódź, w którą płyniecie we właściwym kierunku, przy czym uważajcie na to, żeby nie przeszarżować, bo ja myślę, że ta karta diabła tutaj pomiędzy kartą Rydwanu i kartą świata, ona może Wam pokazywać to, że możecie chcieć chwytać 6, 7, 10 srok za ogon. I to jest takie ostrzeżenie, żeby zanim zdecydujesz się na jakieś radykalne kroki w swoim życiu, nie tylko zawodowym, ale przede wszystkim, to otrzeźwij swoją głowę i na chłodno, bardzo racjonalnie sobie to przemyśl, czy tobie się to po prostu zwyczajnie opłaca, bo oferta może być bardzo nęcąca, bardzo kusząca w pierwszym momencie, ale jak się temu bliżej przyjrzysz, to może się okazać, że na przykład kwestia rozłąki z bliskimi, czy też jakieś dojazdy, które będą uciążliwe, one mogą trochę ostudzić Twój zapał. Czy tutaj mamy informację taką, jeżeli chodzi o sprawy takie relacyjne? Można powiedzieć, że w zasadzie tak, bo dla Was, drogie barany, miesiąc ten będzie miesiącem, w którym zaczniecie budować tak jak chcecie swoje relacje. I o ile na przykład wcześniej na przykład ciężko Wam było się z kimś porozumieć albo nie mieliście tego kogoś do pary, czyli byłyście takimi osobami singlami, to tutaj te karty mówią o tym, że przychodzi czas, kiedy Wy zaczynacie budować właśnie to, co jest dla Was istotne, również pod kątem uczuć, pod kątem relacji takich, które będą spełnieniem Waszych marzeń, Waszych pragnień. Pamiętajcie jednak o tym, żeby mimo tego prowadzenia ze strony wszechświata i tego jakby jasnego oglądu, w którym kierunku ja chcę podążać i tego poczucia, że to ja kieruję swoim życiem, zwracajcie jednak uwagę na coś, co może być dla Was albo wejściem w jakąś relację zależnościową, bo taka może się pojawić, albo też, jeżeli to dotyczyć miałoby spraw pracy, tak jak powiedziałam, rozejrzyjcie się, czy faktycznie wszystkie punkty umowy są dla Was odpowiednie, odpowiadają Wam i w ogóle te wszystkie warunki, które trzeba będzie spełniać, czy to jest faktycznie dla Was. Myślę też, że ta karta diabła może przestrzegać Was przed takim szaleńczym oddaniu się pracy, wręcz nie wychodzeniu z tej pracy. Pamiętajcie, że oprócz pracy, zarabiania pieniędzy, budowania swojego wizerunku, kreacji siebie, są też bliscy, są też osoby, które czekają na Was i potrzebują waszej obecności, waszego bycia razem z nimi. I na koniec zapytam dla Was, drogie barany, o radę albo przesłanie na październik. Macie tutaj co robić, macie tutaj bardzo interesujące perspektywy, takie, w których naprawdę będziecie grały pierwsze skrzypce, drogie barany. To jest to, co lubicie, działanie i sprawczość. Ale co jeszcze macie wiedzieć od kart wyroczni na październik 2025 roku? Co tu jeszcze barany mają wiedzieć? Proszę o informację. Możliwe, że jeżeli te sprawy, które z Wami rezonują, dotyczą pracy, to dla niektórych z Was możliwe jest, że trzeba się będzie czegoś nauczyć jeszcze, może przejść jakieś szkolenia, jakieś warsztaty. Dla niektórych z Was to jest też wiedza, którą się zdobywa nabierając dystansu, czyli tutaj ta królowa mieczy, ona jakby pokazuje, że w gorącej wodzie kąpany baranie, jeżeli zanim podejmiesz jakąś wiążącą, a ważną dla Ciebie decyzję, obojętnie czy to dotyczy spraw uczuciowych, relacyjnych czy zawodowych, to po prostu trochę z dystansu spójrz na pewne kwestie. To jest jakby jedno. No to, że będziecie w akcji, że będziecie działać, no to jest tutaj pokazane w całej rozciągłości, ale też jest tutaj wskazówka dla Ciebie, drogi baranie, żebyś właśnie pytał siebie, jak się czujesz w danej relacji, z daną propozycją, w danym miejscu, żebyś brał też, baranie, pod uwagę nie tylko zadanie do wykonania, ale to, jak się z tym czujesz, bo tutaj Ten diabeł, on może trochę zamącić Tobie w głowie i żeby się nie okazało, że podpiszesz na przykład jakąś umowę albo zgodzisz się na coś w swojej relacji, czy przyjacielskiej, czy też rodzinnej, bądź miłosnej, a potem stwierdzisz, że tak naprawdę to nie do końca to jest to, czego Ty byś chciał, baranie. Ale pamiętaj o tym, że masz tutaj potężne energie, które będą Ciebie motywować do tego, nie tylko żebyś działał, ale też do tego, żeby rozsądnie spojrzeć na pewne kwestie, zanim podejmiesz jakąś decyzję albo jakieś wiążące działanie. I tego rozsądku, tej opieki sił wyższych i tego poczucia, że jestem w swoim żywiole i robię to, co kocham i spełniają się moje marzenia. Ja tego, baranie, z całego serca Tobie życzę i serdecznie pozdrawiam.